Cześć wszystkim. W tym filmie będzie przedstawione jedzenie mega ostrego burgera w Warszawie, w lokalu Brooklyn przy rondzie ONZ. Będzie to burger powstały przy współpracy z znanym polskim TikTokerem Łukasz Demon, który reprezentuje bardzo dużą wytrzymałość na ostre jedzenie i nagrał z tego wiele różnych filmików. Wraz ze mną rękawicę podjął jeden z najmocniejszych polskich ostrożerców, Czerwony Pingwin. Do burgera dają 3 krople ekstraktu Mad Doga 357 Plutonium oraz dodatkowo czystą kapsaicynę o mocy 16 milionów jednostek z skali Scoville'a. Dodatkową motywacją jest to, że za zjedzenie burgera w 10 minut nie płaci się za niego. Jak mi poszło? To zobaczycie dalej sami. Miłego oglądania.
No kurwa, rączka mi gdzieś zginęło, no.
Siemano, jesteśmy w Warszawie, w lokalu Brooklyn. Jest tutaj przed nami burger, którego tworzy lokal z Łukaszem Demonem, którego pozdrawiam. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Wraz ze mną jest Dziki Jakub.
Witam wszystkich.
Jak widzieliście, byliśmy w Berlinie, nagrywaliśmy filmiczek. No więc tak, tu jest burger. W ogóle w skład burgera wchodzi 16 milionów kapsaicyna czysta, no i plutonium, którego jeszcze nie miałem okazji jeść. Są fryteczki. Moim zdaniem burger nie jest wielki. Tego coleslawa też nie ma tak za dużo. Nie wiem, ja sobie najpierw parę frytek dziubnę, za chwilę wjeżdżam w burgera.
Ja myślę, że też.
No.
Zapach był całkiem przyjemny, czuję mięso, ekstrakt mi się taki wybija.
No.
Jak zwykły burger, naprawdę, bardzo przyjemny zapach. To ja się zabieram.
No nie czuć aż tak bardzo właśnie ekstraktu.
To mi się oczywiście podoba. O, na szczęście bułka miękka. Ja już tam zacznę jeść.
To jest moje pierwsze śniadanie. A i wczoraj był kurwa piwa.
Dobra, chwileczko.
Naprawdę nie jest duży. Mięciutka bułka.
Smaku dobry, no. Nie czuję ekstrakt.
Tak?
No, dobra.
Ciekawe.
Od razu wchodzi na kosztu.
Będę nie przerywać.
Klimaty są barbecue. Ale pytanie, czy to od burgera, czy od plutonium? O, truskawka już no. Jest ekstraktowo, nie?
Mhm. Bardzo się robi wrażenie.
I smaku dobry, nie?
Mhm.
No, 10 dolarów.
Mhm.
Nie?
Tak.
Dobrze, że ekstra nie zabił całego smaku burgera.
Dokładnie.
O, karty tu wjechał. Wow.
Okej. Smak jak w sklepie. Nie wiem, czy ona ci się nie pytałem rękawiczką. Dobra. Jedzone, zjedzone.
Co?
Ciepło się zrobiło. Ale mi zapadło. No. O, to gorąco.
Jest grubo.
No jest ostro. Po podniesieniu. Się da przeludzić łatwiej. Nie wiem, czy frytki będą teraz pomagać.
Nie. Nie będą.
Raczej nie. O. Gorąco się zrobiło.
No.
O. Teraz będzie lepiej.
Zjadłem.
No.
Zdrowie nie czuję.
No jeszcze ja aż tak nie bardzo.
Ale ostro robi wrażenie.
Łzy się trochę na oczy cisną.
U mnie też.
No. Cały czas jest taki hajcownik przed ustami. Nie?
Tak.
Ile to nagrywamy?
Nie wiem.
No.
Nie myślę o czasie. Tylko myślę o tej ostrości i się trzyma w buzi.
No trzyma, trzyma cały czas.
Czuję, jak tutaj tak pulsują.
Nie, na ręce jeszcze mi nie weszło.
Znaczy umieścił tak stabilnie, chyba się nie nakręca, ale nie szkodzi.
Tak. No jest to samo. Nie rośnie, ale cały czas się utrzymuje.
Smaku całkiem, całkiem, mimo ekstraktu.
No.
Ale gorzkość czułem.
No ja też właśnie gorzkość wjeżdżała.
Ale teraz czuję satysfakcję, że zjadłem.
No.
Będzie frytki jak minie 10 minut.
No, ja nie cały telewizora. Czekamy minutę 20 i kończymy. Cały czas jest ogień na ustach.
Jak u mnie.
Znaczy to my śniadanie tam lekko na żołądku czuję, minimalnie.
Znaczy na żołądku jeszcze nie czuję. Czuję po prostu w gardle, na przełyku.
No, żyletki porobiły ustach, nie? Trochę już przechodzi, no z oczu na pewno zeszło. Twarzy.
Już powoli zaczynam panować. Powolutku.
No, to żyletko schodzi, nie? Troszeczkę
A tak jest, nie ma co.
Nie no, łatwo się wiecie. Chociaż ostrość już trochę z twarzy schodzi.
Na pewno trudniej było zjeść niż tego currywursta.
No.
Bardziej czuję ostrość w gardle.
A, mi teraz jeszcze ze ślinią ta gorzkość wróciła.
No bo po currywurście tak nie czułem takiego mrowienia, a tu czuję. Mi się wydaje, że tak jeden z najostrzejszych burgerów, jaki ja jadłem. Może podobnie do Killer Burgera, ale nie wiem, jak się ma do tej Mercedes M22, bo ja nie jadłem. Jak pomyśliki?
O. Maczetę muszę kiedyś spróbować.
Gorsza?
Gorsza.
Okej.
No, to dobrze nawiązałeś do tematu. A, maczeta jest gorsza niż to.
No bo jeszcze nie miałem okazji spróbować. Ja mam trochę daleko, bo jestem z Warszawy, to jest w Krakowie.
No.
A też potrzebowałem do tego noclegu.
Maczeta jest najostrzejsza na razie, co jadłem.
Okej.
Chyba takie ever nawet. Minęło 5 minut?
U mnie nie.
Czy miało być minuta 20?
Znaczy, ja trochę później założyłem, bo ja później zjadłem.
Wiecie, no mi już schodzi też ta ostrość.
Tak, u mnie też. Ja czuję po prostu teraz takie ciepło na przełyku, po prostu. Ciepełko, ale takie przyjemne.
Może pani zerknąć, ile jest czasu? Coś.
Dobra, tam.
Ile jest czasu? Ile nagrywa się?
13.
Dobra.
Robi wrażenie akurat.
No. Dobry, dobry. Ile tego zostało? Tam jest 13.
Pół minuty.
No, to pół minuty i...
Jeszcze pół minuty i zacznę degustować ten sos.
Cały czas ostrość się utrzymuje, cały czas na tym samym poziomie.
U mnie zeszło, tylko czuję na przełyku takie ciepło. Już drętwienia w ogóle nie mam.
No. Cały czas ostrość w ustach.
Może mnie doszło do takiego przyjemniejszego poziomu, ale czuję.
No. No.
Dobra, mi minęło.
Dobra.
Poszło.
Przedłużyliśmy to trochę, bo burgera naprawdę można było zjeść dużo szybciej. Jak się na niego rzucić, no to nie zdążyłby się rozkręcić i w ogóle.
To znaczy ja nie potrafię jeść szybko takiej ostrości.
Więc moim zdaniem smakowo jest dobry.
Tak.
Jak wchodzi ostrość i smak plutonium, no to niestety burger traci w tym momencie. Ale no jest ok.
Znaczy, czułem ten ekstrakt, ale jeszcze mnie nie zabił w całości.
Tak, w całości nie zabił. Dobra, ja sobie fryteczki i najwyżej dokończę za chwilę, albo w ogóle, zobaczymy.
A więc gratulacje za burgera.
No też gratuluję. Zaliczony challenge. Widzimy się następnym razem. Łapa i subik w zasięgu.
Może będzie okazja.
Ja.
A więc jak widzieliście, burgera udało się zjeść. Dodatkowo też udało mi się zrobić 5-minutowy afterburn bez łagodzenia sobie czymkolwiek. Ale jak mogliście zobaczyć na filmie, nie było z tym burgerem absolutnie łatwo. Już tak od połowy burgera już zaczęło się pojawiać mrowienie w rękach. A po zjedzeniu to już w ogóle czułem, jak mi ręce wyraźnie mrowiały. I ostrość się utrzymywała dość długo. No i tak też mogę powiedzieć, że jest to jeden z burgerów, który mocniej odczułem po zjedzeniu. Więc myślę, że jest to jeden z najostrzejszych burgerów, jaki ja jadłem w swoim życiu. Tylko że jeszcze nie próbowałem tej maczety z lokalu N22, bo podobno to może być jeszcze ostrzejszy burger niż ten burger, który teraz ja jadłem. Mimo ostrości ten burger był smaczny. Goryczkę ekstraktu czułem wyraźnie, ale jeszcze nie stłumiła całości tego burgera. Na pewno jest mocniejszy od burgera LTD w Wrocławiu, a porównując do tego najszyjszego burgera Killer Burgera w Burgerach Noco według Polskiej Księgi Rekordów, no to mi się wydaje, że tak moc jest porównywalna, może nawet trochę większa, ale na pewno dużo trudniejsza potrawa do zaliczenia niż currywurst w Berlinie, który jadłem wcześniej z Czerwonym Pingwinem.
No więc polecam ten challenge tylko naprawdę mocno wprawionym ostrożercom, no bo to może nieźle was naprawdę zaskoczyć i rozłożyć. A więc jest to jedna z ostrzejszych potraw podawana w lokalu. Mimo ostrości też burger był smaczny. A więc było ciężko, ale jakoś dałem radę. Dzięki za obejrzenie, cześć!